Cześć, witam na kanale Knife Division. Ja się nazywam Łukasz. Dzisiaj kolejny odcinek z serii blackdivision, a przed nami coś ze starożytnego bóstwa, czyli Fox Anunnaki. Zapraszam.
Nóż przychodzi w takim oto kartonowym opakowaniu. Z flagą Włoch, elegancko. Wszystko fajnie, pięknie. W środku mamy oczywiście instrukcję. Dodatkowo mamy taki oto nylonowy pokrowiec, który można przytroczyć do, do pasa, do plecaka. To jest na systemie MOLLE, więc wszystko fajnie, pięknie. A przychodzi dlatego, bo nóż nie ma klipsa. Więc to tak naprawdę, jakbyśmy chcieli nóż mieć tak typowo przy sobie, przy sobie, no to jest jedna z opcji, którą daje, w sumie jedyna opcja, którą daje producent. No i oczywiście sam nóż. Głownia wykonana jest ze stali N sześćset dziewięćdziesiąt C O. Typ głowni to sheepfoot. Wykończenie głowni to Cerakote. Hartowanie to pięćdziesiąt osiem sześćdziesiąt H R C. Szlif to pełny płaski. Długość głowni to sto piętnaście milimetrów. Grubość głowni to pięć milimetrów. Sposób otwierania jest tutaj oburącz. I prawdopodobnie zastosowano tutaj podkładki z fosforobrązu. Na rękojeści mamy G dziesięć. Linersy są tutaj stalowe i tak nieco odchudzane. Blokada to backlock z dodatkową blokadą. Klipsa tutaj nie mamy, bo w zestawie jest pokrowiec. Backspacera tutaj nie ma. Jest otwór na linkę. Długość jak jest złożony to piętnaście centymetrów. Długość jak jest rozłożony to dwadzieścia pięć przecinek dziewięć centymetra. Jego waga to trzysta jedenaście gramów. Co do moich odczuć względem tego noża, to zaczniemy sobie może od minusów. Pierwsze co, to jak ten nóż chodzi, w zasadzie nie chodzi, mega ciężko ta głownia chodzi. Liczyłem, że ona chociaż troszeczkę będzie opadać pod własnym ciężarem, ale no nie ma opcji. Zobaczcie, o, tutaj dopiero dziś łapie. Tak troszeczkę siły. O. Nie wiem czemu, nawet, nawet mówiąc o tym, na jakich on jest podkładkach, tak naprawdę nie mam pewności, czy to na pewno jest fosforobrąz, bo No bo tak, chciałbym ten nóż rozkręcić i go no zobaczyć tak naprawdę, co to jest, bo aha, najśmieszniejsze, producent nie podaje. Na stronie Fox Cutlery nie dowiecie się, jakie podkładki są w tym nożu. Super. Dla mnie to jest taka bardzo podstawowa informacja, ale to nie tylko oni tak robią. Tutaj myślę, że warto ich wytłumaczyć. Nie są jedyną firmą, która tak robi. Bardzo często to wygląda w ten sposób, że szukam po internecie informacji, bo, bo, bo nie każdy nóż mogę rozkręcić. Tego właśnie nie mogę rozkręcić, bo mam go jeszcze na gwarancji, a jak zacznę ruszać coś przy śrubach i to wyjdzie, to stracę gwarancję, a trochę mi, przyznam się, bez bicia szkoda. Także, także nie mogę się doczekać, aż skończy się na niego gwarancja, ale coś czuję, że chyba nie wytrzymam. Go rozkręcę i zobaczę, co to, co, o co tak naprawdę chodzi. Nie wiem, czy tam jest jakiś syf, czy co. Ja już w niego lałem tyle oleju, i, i, bo myślałem, że może to się gdzieś tam nasmaruje. No podejrzewam, że to fosforobrąz, może gdzieś tam one są zaśniedziałe, te okładki czy coś i trzeba je po prostu przepolerować. Sposób jego otwierania, czyli właśnie oburącz. Tu jak widzicie, to nie jest seryjny kołek czy coś. Ja go sobie dokupiłem na Ali, musiałem go swoją drogą mocno przerobić, żeby w ogóle wszedł na tą głownię, bo tutaj mamy pięć milimetrów dziadygi. Ja sobie ten kołek dorobiłem i teraz jest, jest tak, czyli jakby jedną ręką go otworzę, ale już jedną go nie złożę. Tutaj trzeba właśnie to pchnąć. Liczę, że jak go rozkręcę i, i zobaczę, o co to chodzi, to będę wiedział i może ten nóż faktycznie gdzieś tam będzie trochę lepiej chodził. Na forum Fox Cutlery w ogóle czytałem, tam ktoś pisał, ktoś zadał pytanie właśnie, co zrobić, żeby ten nóż trochę lepiej chodził i tam ktoś pisał, żeby go zostawić w ten sposób otwartego na dwa dni i że podobno będzie lepiej. Ja to zrobiłem, no odnoszę wrażenie, że jest tak samo. Pewnie chodziło o to, żeby ta sprężyna troszeczkę się rozciągnęła i przez to będzie mniej trzymać. No ale jak kojarzycie z poprzedniego odcinka o Reconie, no to tam też jest ten sam typ, nazwijmy to, blokady yy, i tam to chodzi gładziutko, elegancko, więc no, obstawiam, że to jest jakiś problem z tymi podkładkami, muszę, muszę to ogarnąć. Sam ten nóż też nie ma klipsa i trochę szkoda, bo ja chętnie nosiłbym go w kieszeni, ja w sumie większość swoich noży noszę w kieszeni. No ale to na mnie wymusiło takie działanie, że po prostu ja go noszę w nerce. Zawsze staram się mieć coś mniejszego, powiedzmy, znaczy <laughs> dla, dla, dla niejednego mój mniejszy to będzie jego największy. Ale na przykład, nie wiem, Recona mam w kieszeni, albo Lion Steela mam w kieszeni, a y, Anunnaki albo Voyagera X L mam zawsze w nerce. Ten brak klipsa ogólnie jest troszeczkę irytujący, no ale na... udało mi się jakoś ten temat rozwiązać. Ciekaw nawet jestem, czy dałoby się, znaczy na pewno by się dało zrobić mu otwory, jakiś klips tu zamontować. Nie wiem tylko, jakby wyglądał i jaki klips tutaj dopasować, ale ja się chyba już tak naprawdę przyzwyczaiłem do tego, że, że ten nóż zawsze noszę gdzieś tam w nerce po prostu.
Jego waga, o Jezus, myślę, że nie jednego, nie jeden będzie miał zawroty głowy na samą myśl o tym, że ten dziad waży trzysta jedenaście gramów. trzysta jedenaście gramów, nie przesłyszeliście się. On jest cięższy niż na przykład dwa Rikony razem wzięte. O całe jedenaście gramów. No jest, no ale jest, on jest duży, jest gruby, sama ta rękojeść, zobaczcie jaka ona jest gruba, nawet tak w porównaniu do mojej ręki, więc, więc no to, no to musi ważyć, nie? To nie jest tak. On zresztą tutaj właśnie, on tutaj ma zrobione stalowe linersy jeszcze dodatkowo, tak jakby już pięciomilimetrowa głownia to było mało, jeżeli chodzi o jakieś tam kwestię jego wagi, więc on ma zrobione jeszcze właśnie stalowe linersy. Ja tam powiedziałem, że one są odchudzane, ale one takie mają, nie, nie, nie wiem, czy to nie jest gdzieś tam kwestia jakby przez samą blokadę, to takie wymuszone trochę odchudzenie. Po jednej i po prawej, po, je, po lewej i po prawej stronie są zrobione takie wzdłużne wcięcia. One są bardzo malutkie, no trochę gramów na pewno to zabiera. Ja co prawda podałem Wam, że one są odchudzane, bo poniekąd wynika to chyba z samej blokady, ale, ale czy one tak naprawdę, no nie no, gramów trochę zabierają, no ale to i tak już <laughs> przy, przy, przy jego całej wielkości i masie to chyba te kilka gramów tak naprawdę już nie zrobiłoby różnicy. No ale wiadomo. Yy, no i jest czarny, czarny, czarny Olek. Jakoś lubię ten kolor, nie wyobrażam sobie innego koloru chyba noży. Czarny jest uniwersalny, czarny jest do wszystkiego. I mi to, mi to osobiście pasuje. Dla niejednego to będzie minus. Dobrze, przejdźmy do plusów. Cerakotę. Ona jest fajna. Tutaj jest fajna. Wiem, że nie, w niejednych markach narzekają trochę na to Cerakotę, że to też schodzi od patrzenia. Ja go już ogólnie używałem do jakiegoś tam takiego drobnego, nazwijmy to, karczowania. Co prawda on się tak naprawdę siłował, siłował bardziej z drewnem, ale potem była jakaś... Aha, ja potem jeszcze musiałem wyciąć korzenie i ciężko mi się było tam dostać szpadlem, więc wziąłem tego dziada. No i trochę się gdzieś tam o te kamyki porysowała. No, no nie jakoś strasznie, to jednak o kamienie, więc to też nie, nie, nie to, że o, o gąbeczkę czy coś, więc, więc ona jest porysowana, ta powłoka, ale, ale dla mnie to osobiście nigdy nie był minus, że, że gdzieś tam ta powłoka schodzi, bo, bo to po prostu pokazuje, że nóż jest używany, tak? A nie, nie jest półkownikiem, więc moim, moim zdaniem to jest akurat na plus. Fajnie to wygląda, pokazuje, że nóż jest używany, więc, więc, więc spoko. Co do stali. Mamy tutaj N sześćset dziewięćdziesiąt C O. Jest to stal ogólnie bolerowska.
Tylko jest to, albo jest tak samo też nazywana N sześćset dziewięćdziesiąt Extra. Gdzieś też się spotkałem z taką nazwą. To jest nic innego jak N sześćset dziewięćdziesiąt ulepszone o kobalt, w sensie o większą ilość kobaltu, co dodatkowo nadaje tej stali takiej dodatkowej sprężystości. Więc spoko. Do jego wielkości. Dla mnie to jest na przykład na plus, bo, bo, bo jest, jest, znaczy ja lubię duże noże, więc, więc to, to też poniekąd stąd wynika. Ale moim zdaniem duży nóż może więcej mm, zrobi to samo co mały nóż, a mały nóż nie zrobi tego, co zrobi duży nóż. Więc, więc ja osobiście gdzieś tam, gdzieś tam lubię. Mi jego wielkość na pewno nie przeszkadza. Fajne jest właśnie też to jego wyprofilowanie rękojeści, bo mamy, możemy mieć tutaj bardzo bliski ten chwyt do, do bardziej precyzyjnej pracy. Mamy w ogóle w samej głowni zrobione też jakby dwa, dwa miejsca z jimpingiem, więc zrobiony z sensem ten jimping nie jest za ostry, nie jest jakiś za płytki czy coś. Jest wygodny w każdym razie, a to myślę najistotniejsze. Mamy, tutaj mamy chwyt, mamy ten zwykły, nazwijmy to standardowy chwyt i mamy jeszcze tutaj, gdzie to już jest ten bardziej taki chwyt do, do łupania czegoś, tak? Jak szlif też jest fajnie wysoki. To jest taki nóż do takich ciężkich robót, ale z taką stalą, że, że i z takim szlifem, że naprawdę fajnie się tym obsługuje, fajnie się tym działa. Taka składana siekiera trochę. I naprawdę to działa. Jezu, jak to działa. Jak to wchodzi, jak to tnie. I też ważna kwestia, o której wspomniałem przy filmiku z Reconem. Ja go co prawda jeszcze nie ostrzyłem, no bo jeszcze nie wymaga, ale, ale z tego co widzę, to wychodzi na to, że tutaj przynajmniej szlify są równe. Czyli można. W ogóle włoskie noże, bo Fox jest włoskim nożem, one są takie, takie wymuskane, takie idealne, takie tutaj, teges, szmeges. Aha, warto jeszcze właśnie, jeszcze jedna rzecz, bo powiedziałem, że jest backlock z dodatkową blokadą. O, to i ona. Wielu myślało w ogóle, że to jest Axis. Haha, w takim nożu Axis, no to byłoby ciekawe. Co nam to daje? Blokada włączona i nie zwolnimy blokady. Także takie dodatkowe zabezpieczenie, jakby nam się tam gdzieś ktoś się martwił, że wcisnę blokadę i mi się zamknie, no to ja wam coś pokażę. Nacisnąłem blokadę i on się dalej nie zamyka. <laughs> Także ta blokada tak nie do końca powiedzmy potrzebna. Ale z drugiej strony fajne jest też to, że jak na przykład nóż złożymy, to też ją możemy o i z kolei go nie otworzymy. Także, także ogólnie jest no, dobra opcja z tą blokadą. Ja go na przykład w nerce prze, przenoszę raczej w ten sposób. Wątpię, żeby mi się otworzył czy coś, ale jak to mówią, przezorny zawsze ubezpieczony. No, także, aha, i wspomniałem w ogóle właśnie o, o, o tym, o tym bóstwie i tak dalej. No bo Anunnaki oznacza przychodzący z nieba na ziemię i to tam jest nawiązanie do sumeryjskich bogów. Jest podejrzenie, że Anunnaki byli bóstwem z kosmosu, który tam wprowadził różne rzeczy i tam oczarował cywilizację wtedy panującą. Nazwali go Anunnaki? No nie wiem, no faktycznie. Trochę jak z kosmosu ten dziad. Najlepsze jest to, że ja nawet nie wiem, czy, czy nie jestem jedyną osobą w Polsce, która go ma, bo jak gdzieś tam przetrzepałem internet, to wiecie, że nie ma żadnej polskiej recenzji Fox Anunnaki. Jestem pierwszy. Haha. Włosko-sumeryjski Bóg Anunnaki. Czy go polecam? Ja go osobiście polecam dla ludzi, którzy lubią duże noże do roboty. Chociaż ma backlocka, więc ten piach nieszczęsny w blokadzie to on będzie mega przeszkadzał, ale wciąż. Swoją drogą to jest linia robiona dla służb tam mundurowych we Włoszech. Nawet nie wiem, czy nie było specjalnie. Także ja osobiście yy, przed, jak mielibyście okazję go kupić, to zanim go kupicie, to go sobie spróbujcie go najpierw sobie od kogoś, może też ktoś ma pożyczyć, dotknąć, trochę się nim pobawić, bo nie jednemu te trzysta jedenaście gramów będzie przeszkadzało. Byłem na cekę i wiele osób się mnie pytało, masz Anunnaki? Mam, specjalnie go wziąłem. I nie jeden, który go brał, mówił, Jezus, jaki ciężki. Ja go polecam. Oczywiście, że go polecam. Oto on. Włosko-sumeryjski Bóg z kosmosu.
To tyle na dzisiaj. Pamiętajcie o subskrypcjach, o łapkach w górę, o komentarzach. Napiszcie w komentarzu, co wy sądzicie o sumeryjskim bóstwie. No i co? I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!